Cześć kochani, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku. Na początku jak zawsze przypominam, żeby subskrybować kanał i komentować film, bo macie szansę wygrać paczkę niespodziankę kosmetyczną ode mnie. Ale przechodząc już dzisiaj do tematu dzisiejszego odcinka, ponieważ jest on bardzo spontaniczny, jestem w trakcie malowania się takiego zwykłego dziennego makijażu, a mam nowości, które super zainteresowały Was na Instagramie, ponieważ są to nowe rozświetlacze i bronzery marki Affect, które zostały stworzone we współpracy z Pro Makeup Academy, czyli Karoliną Matraszek i Danielem Sobieśniewskim. Mamy tutaj dwa odcienie bronzerów, dwa odcienie rozświetlaczy. Dzisiaj pokażę Wam, jak prezentują się swatche i jak wygląda porównanie tych odcieni. Później nałożę je na twarz, zobaczycie moje totalne pierwsze wrażenie, jeszcze ich nie używałam, więc specjalnie zrobiłam makijaż bez konturowania i rozświetlenia, bo to zaraz zrobimy tymi właśnie produktami. Zapraszam do oglądania. Muszę zacząć od tego, że opakowania są obłędne. Zapach w środku jest taki delikatnie kokosowy. W środku mamy również grawerowany produkt, co sprawia, że wygląda on naprawdę bardzo, bardzo bogato. Tutaj możecie zobaczyć mój bałagan. Ale słuchajcie, gdybym nie wiedziała, że to Affect, to powiedziałabym, że to jakiś Too Faced czy inna wysokopółkowa marka, bo opakowania są naprawdę obłędne i prezentują się rewelacyjnie. Są super solidnie wykonane i cała otoczka produktu robi efekt wow, jak przy produktach właśnie marki Too Faced czy Benefit. Tutaj nawet zobaczcie, jest folika na lusterku. Widzieliście kiedyś w produkcie coś takiego? Tak dla porównania wygląda bronzer i rozświetlacz. Rozświetlacz wygląda jak muszelka, a bronzer wygląda jak pikowana poduszeczka. Naprawdę wygląda to przepięknie i teraz przejdziemy do swatchy tych odcieni. Bronzery, jak widać, mają dwa odcienie, cieplejszy i chłodniejszy. Cieplejszy to Brazil, a chłodniejszy Havana. Ale powiedziałabym, że Brazil nie jest takim typowym, ciepłym, pomarańczowym brązem. Jest to nadal bardzo twarzowy, neutralny kolor. Zobaczcie, tak prezentuje się różnica przy twarzy. Wydaje mi się, że oba są na tyle wypośrodkowane, że nie będziecie miały pomarańczowego policzka ani sinego policzka. To jest bardzo ważne przy bronzerach, żeby to wyglądało zdrowo przy konturowaniu, ale ja jednak postawię na ten chłodniejszy bronzer i użyję tutaj jednego z moich ulubionych pędzli zarówno do konturowania, jak i rozświetlania, czyli Hulu P70. Nakładam sobie bronzer. O, już widzę, że nie pyli się zbyt mocno, to mi się podoba. Ładnie, równomiernie nakłada się na pędzel. Uuu, piękny odcień.
Jest to przepiękne, delikatnie satynowe wykończenie, nie błyszczące absolutnie, ale zdrowo wyglądające i ułatwiające aplikację bronzera. To na pewno. Ja zawsze mówię, że bronzery, które dają taki suchy, matowy efekt, zdecydowanie ciężej jest nałożyć i ciężej jest rozłożyć, wtopić w podkład. Natomiast takie delikatnie satynowe formuły zdecydowanie lepiej wyglądają i łatwiej się aplikują. Bronzer oczywiście odrobinę się pyli, ale nie jest to mocne odbicie. Możecie tutaj zobaczyć, że ładnie się równomiernie rozkłada. Dokładanie nowej warstwy pięknie łączy się z poprzednią, nie robią się żadne plamy. Możecie tutaj zobaczyć, że jakoś specjalnie dokładnie tego nie aplikuję. Zaraz będę jeszcze to rozcierać, ale naprawdę czysta przyjemność. Nałożę troszeczkę bronzera na nos, ale tutaj dosłownie tak delikatnie opalając go i zaznaczając bardziej czubek nosa. I troszeczkę tutaj na żuchwę. Możecie zobaczyć, że bronzer idealnie się rozłożył, bez żadnych plam, nie było z tym absolutnie żadnego problemu i wygląda super zdrowo. Kolor jest chłodny, ale na tyle dopasowany i twarzowy, że nie wygląda sino i to mi się bardzo podoba. Przy okazji taki tip, pamiętajcie, żeby zaznaczyć troszeczkę ucho, bo ucho zawsze jest jaśniejsze, więc fajnie, żeby dopasować je do konturowania, kiedy macie na przykład kucyk albo odsłonicie trochę włosy. Kolejny tip, pamiętajcie, żeby wejść bronzerem w linię włosów, żeby tutaj nie było żadnych dziwnych placków. Warto jest tym pędzelkiem po prostu pojeździć byle jak, żeby wtopić bronzer we włosy. Nie bójcie się tego, że wchodzicie nim w linię włosów. Rozświetlacze również mamy dwa. Jeden jest jaśniejszy, bardziej różowy, drugi jest bardziej neutralny, szampański, troszeczkę ciemniejszy. Tak prezentuje się dokładna różnica. Ja oczywiście wybiorę rozświetlacz, który nazywa się Rio, czyli ten bardziej różowy. Drugi nazywa się Las Vegas i wydaje mi się, że sprawdzi się do ciemniejszych typów urody niż moja blada cera, ale również są oba na tyle jasne, że osoby, które nie są ekstremalnie blade, spokojnie wykorzystają oba odcienie. Omiotłam sobie pędzel z nadmiaru bronzera, bo zawsze lubię nakładać po prostu całe konturowanie za pomocą jednego pędzla. Tutaj już nie ma produktu, on jest delikatnie zabarwiony, ale już nie maluję, więc spokojnie mogę przejść do jaśniejszych konsystencji i wybieram, tak jak mówiłam, odcień Rio, czyli ten jaśniejszy, chłodniejszy rozświetlacz. Również ładnie się nakłada na pędzel, to już od razu widzę. I O tak, to jest jedna z moich ulubionych konsystencji, czyli nie robi żadnych grudek na skórze, przepięknie się aplikuje i wtapia się ładnie w skórę. Taki podobny efekt dają rozświetlacze, już Wam powiem, rozświetlacze My Secret, z którymi ja mam bardzo ciepłą relację od kiedy się pojawiły. O tak, to jest to. To jest to. I może powiem Wam tak, lubię rozświetlacze, które są miękkie, które przy aplikacji od razu dają równomierny efekt. Nie lubię rozświetlaczy, które nakładają się takimi, nie plackami, ale takimi, może to jest dobre określenie, takimi plackami małymi, że w jednym miejscu rozświetlacz mocniej się przyklei, w drugim miejscu troszeczkę słabiej, nie daje takiej równomiernej tafli. Tutaj mamy przepiękną, równomierną taflę i przy jednej aplikacji tego rozświetlacza na pędzel jestem w stanie zrobić cały tutaj policzek. Policzek, skroń, nawet tutaj wchodzę delikatnie na czoło i zdecydowanie jest to intensywny rozświetlacz, to chyba widać. Nie mamy tutaj żadnych drobinek, absolutnie nie widzę tutaj ani jednej drobinki, zaraz Wam się zbliżę, jak to się wszystko pięknie prezentuje. No, policzek. Jeżeli lubicie rozświetlacze i lubicie na przykład formułę rozświetlaczy Sinskin albo rozświetlaczy właśnie My Secret, tak jak ja, to polubicie się z tymi rozświetlaczami bardzo mocno. Jeszcze nałożę sobie odrobinkę wewnętrzne kąciki. Intensywne. Delikatnie nawet zmniejszę sobie intensywność tego rozświetlenia. I wtedy wystarczy wziąć gąbeczkę, której używaliście do podkładu. Ona jest jeszcze mokra, więc przepięknie wyrównuje to rozświetlenie. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Myślę, że efekt mówi tutaj sam za siebie. Widzieliście pełną aplikację tych produktów. Nie miałam żadnych problemów z aplikacją i z ładnym rozłożeniem ich. Pięknie się połączyły z podkładem przypudrowanym oczywiście, bo tak zawsze robię. Pięknie wyglądają na skórze, równomiernie, zdrowo, no rewelacja. Moim zdaniem najciekawszy tego typu produkt z nowości na rynku, no i opakowania, no są po prostu przepiękne. Także Affect, brawo, że idziesz w tą stronę. To jest bardzo dobra strona, bo Polska też potrafi robić świetne I jakościowo, i wizualnie kosmetyki i Wy to udowadniacie. Więc to mi się bardzo podoba. I jeszcze jedna rzecz, która mi się bardzo podoba. Zarówno bronzer, jak i rozświetlacz możecie wzmacniać na skórze, dokładając kolejną warstwę, wzmacniać jego efekt. Więc zarówno osoby blade nie zrobią sobie tymi produktami krzywdy, jak i bardziej opalone będą w stanie je zbudować do aktualnej opalenizny, więc to jest też fajne, bo możecie z tymi produktami pracować tak, żeby dopasować je do swojej karnacji i to mi się bardzo podoba. Także no nie mam tutaj nic do zarzucenia, konsystencja piękna, nie pylą się za mocno, no wszystko mi się podoba. Także mam nadzieję, że taki krótki film instruktażowy ze swatchami i prezentacją, pierwszym wrażeniem w sumie Wam się spodoba i Wam się przyda przed zakupami, bo wiem, że wiele z Was się zastanawia, czy kupić, czy też nie. Także bardzo dziękuję za dzisiaj, mam nadzieję, że film był przydatny i widzimy się w kolejnym. Buziaki, trzymajcie się, pa!